Oczy moje podnoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc? Moja pomoc jest od Jahwe, który stworzył niebo i ziemię. 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, poczekajcie, 129, 130, 131, wait for it, 132, 133, 134. <laughs> To jest 15 stopni, 15 psalmów wstępowania, 15 pieśni pielgrzymek, które są duchową podróżą. I czytajcie je razem. Nie byłem nigdy na pielgrzymce tak naprawdę, ale o ile wiem, pielgrzymka to nie jest coś tak jak w dowcipie, co chodzi, śpiewa i sika po krzakach, tylko jest to podróż zmierzająca do jakiegoś miejsca znaczącego dla pielgrzyma, będąca nie tylko przemieszczaniem się w przestrzeni, ale będąca pewną podróżą duchową. Taką podróż duchową warto pewnie odbyć, bo chodzenie, <laughs> nawet jak chodzę z dziewczyną, z żoną za rękę na spacer, to inaczej nam się rozmawia. Więc pewnie tak, ale przede wszystkim warto sobie zafundować taką podróż, taki spacer duchowy, biorąc Pismo Święte do ręki i wertując te 15 psalmów. Jeden z drugim i po kolei. Odkąd przeczytałem taką książkę Boba Mumforda 15 Steps Out, właśnie o 15 stopniach <laughs> prowadzących na zewnątrz, z miejsca zakłopotania, zagubienia, cierpienia. On to po angielsku nazywa confusion. Odkąd przeczytałem to, to już nigdy więcej na te 15 psalmów nie spojrzę jako na coś oderwanego od siebie, tylko właśnie na jakiś taki logiczny ciąg myśli autora, który prowadzi nas, no właśnie, do spotkania z Bogiem, do miejsca wolności od tego, co dało nam cierpienie i grzech w świecie. Zamieszanie, ból, poczucie, że znikąd pomocy. Polecam wam czytanie tych 15 psalmów jako jeden. Ale druga myśl jest taka, że w psalmie 121 jest napisane właśnie to, co na początku powiedziałem. Oczy moje podnoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc? Moja pomoc jest od Jahwe, który stworzył niebo i ziemię. Niektórzy interpretują to tak, że ten Bóg mieszka w górze, więc ja tam podnoszę swój wzrok. Ale może, tak jak Bob Mumford pisze, jest inaczej, że w Izraelu góry były miejscem pustym, skąd na pewno nie można było oczekiwać pomocy, co najwyżej ataku zbójców. <laughs> Więc to jest wołanie człowieka zrozpaczonego, zdesperowanego, który naprawdę już nie ma żadnej nadziei i znikąd nie oczekuje tej pomocy, a jednak wraca do wiary i ufności Jahwe, że ten Bóg, który stworzył niebo i ziemię, On będzie jego wsparciem, jego pomocą. Zacznij dzisiaj może taką duchową podróż, a może te 15 psalmów pomoże ci w tym.